Jeśli kupujesz samochód osobowy, motocykl czy quad od osoby prywatnej, teoretycznie nie musisz sporządzać umowy pisemnej. W świetle przepisów polskiego prawa wystarczy umowa ustna. Niemniej jednak dużo łatwiej dociekać swoich praw, gdy umowa zawarta jest na piśmie. Umowa kupna-sprzedaży pojazdu powinna zawierać wszystkie dane osobowe i kontaktowe, zarówno sprzedawcy, jak i kupującego. Ponadto w umowie należy dokładnie opisać kupowany pojazd. Warto zatem wypisać markę i model, numer rejestracyjny, przebieg, numer VIN, pojemność silnika, czy nawet kolor nadwozia. Przed zakupem warto również sprawdzić stan techniczny pojazdu u renomowanego mechanika. Dzięki temu łatwiej wykluczyć wady ukryte kupowanego auta. Umowa powinna także zawierać cenę pojazdu, a także określać, kto ponosi koszty związane z opłatą skarbową. Tak jak niemal każda umowa, również umowa kupna-sprzedaży pojazdu powinna być sporządzona w dwóch jednobrzmiących egzemplarzach. Pamiętaj także o tym, że na obu umowach muszą znajdować się podpisy sprzedawcy i kupca.